Witam wszystkich. Dzisiaj jest pomysł na rozebranie tej choinki. Ogólnie cała wyschła i pomysł jest taki, żeby ją podpalić. Co o tym myślisz?
<laughs> Myślę, że to trochę średni pomysł.
Ja myślę, że bardzo fajny pomysł. Teraz potrzebujemy małżonki do pomocy. Dobra.
A to mogłeś się stąd zabrać, czy nie?
Podpalaj. Jakiś żaroodporny papier. Ciekawe, czy się zapali.
O Boże! O Boże! Tata, uważaj! Boże!
O kurde. No. Muszę powiedzieć, że się udało. Działa. Działa. Tak więc tylko wam pokazuję, jak szybko może wam się spalić choinka w domu, jak coś pójdzie nie tak. Tak więc rozbierajcie je zawsze albo troszeczkę wcześniej, albo w ogóle ich nie ubierajcie.
O matki oko pali?
No i już. Po wszystkim. Ale jakby to stało się w domu, to poszłyby za tym firanki i wszystko inne.